A więc zamek Liw. Bardzo fajne miejsce. Osobiście byłem tu kilka razy, więc w środku specjalnie mnie to aż tak nie interesuje. Warto na pewno przyjechać wtedy, kiedy jest turniej rycerski. Co roku troszkę w innym miejscu, miesiącu. Nie chcę oszukiwać, w 2025. Napiszę w komentarzach, jak przeczytam. Chyba początek sierpnia, ale nie chcę wprowadzać w błąd. Będziecie wiedzieli. Na pewno warto wtedy przyjechać. Są takie pokazy, turnieje rycerskie, obrona Liwu. Naprawdę można postrzelać z łuków, można ubrać się akurat w strój rycerski, to może niekoniecznie, bo jednak te stroje na dzisiejszą chwilę to też są drogie i jakby powiedzieć przygotowywane na miarę dla danych gabarytów zawodnika, ale naprawdę jest to bardzo fajne miejsce, polecam. Ja oczywiście sobie na moto dzisiaj przyleciałem tutaj. Troszkę dorobili, jak ja tu ostatnio byłem, bo nie było tego wejścia takiego. I to jest wejście pewnie do bramy, albo do wyjścia, albo do wejścia, jeśli chodzi o, chyba wyjście, jeśli chodzi o ten zwiedzanie. Ale w środku byłem, to mówię, już dla mnie. A w środku też fajnie, dlatego że mamy różne tam takie i mamy broń, i mamy stroje z, że tak powiem, średniowiecze, tak, czyli to rycerstwo nasze polskie. Także naprawdę warto. A możecie zresztą wejść, nawet na kanale na YouTubie jest Zamek Liw i można tutaj doczytać szczegóły. Miejsce bardzo fajne. Polecam.